Cześć, zapraszam na drugi odcinek nowej serii Skarbonka, czyli serii, w której właściciele pokazują mroczną stronę swojego samochodu. Tym razem będzie to Renault Megane 2 Cabrio, która dała właścicielowi popalić. Pamiętajcie oczywiście, że to zresztą Kamil w filmie sam podkreśla, że to historia konkretnego egzemplarza i że wszystkie te opisane przez niego problemy wcale nie muszą wystąpić w innych autach tego typu, prawda? I jeszcze coś, jeśli ty masz auto, które też ci daje w kości, chcesz się podzielić swoimi przygodami, to zajrzyj do opisu. Tam nakreśliłem zasady doboru aut do tej serii. Generalnie każdego zapraszam do opisu, bo tam znajdziecie link do porównywarki ubezpieczeń Mubi.pl, która nie dość, że znajduje najtańsze ubezpieczenie, to jeszcze po jego zakupie zwraca 150 zł na konto. Tu widzicie na ekranie wybrane przykłady takich przelewów. Dziękuję Wam za nadsyłanie screenów. To naprawdę działa. Taki Megane Cabrio przez Mubi.pl można ubezpieczyć za zaledwie 400 zł na rok, czyli 4 razy mniej niż w najdroższej, prawie 4 razy mniej niż w najdroższej z ofert, więc warto porównywać. Link w opisie i nawet jeśli ubezpieczenie jeszcze się nie kończy, możesz już dzisiaj zarezerwować swoje 150 zł na przyszłość. Miłego oglądania.
Witajcie, mam na imię Kamil, jestem właścicielem Meganki dwójki w Cabrio z silnikiem 1.9 DCI 120 koni 2004 roku. Meganka jest w moich rękach od 2012 roku. Kupiłem ją od handlarza, który kupił ją w zasadzie od pierwszego właściciela. Kupując samochód, zwracałem uwagę przede wszystkim na to, żeby miał pewną historię. Więc znalazłem samochód, który ma 180, około 6 tysięcy przebiegu, z tego co pamiętam. Wszystko było udokumentowane przez autoryzowaną stację obsługi. Głównie jedną, dwa badania były robione gdzieś indziej, ale zazwyczaj było to jedno miejsce, co się oczywiście potwierdziło z historią w aso w Renault w Polsce, więc postanowiłem, że ok, samochód jest w porządku, warto go kupić. Nie wziąłem pod uwagę jedną rzecz. Pani, która ten samochód kupiła, do serca wzięła sobie to, co kazał, w zasadzie kazał, zalecał producent, czyli wymieniała olej co 30 tysięcy. Co to znaczy? Szmelc. Żeby cała historia trzymała się kupy, muszę Wam opowiedzieć ją od samego początku do samego końca, chronologicznie. Będziecie mieli pogląd mniej więcej, jak cała historia przebiegała. Auto kupiłem od pierwszego właściciela, a w zasadzie od handlarza, który je sprowadził od tego pierwszego właściciela z Niemczech. Wyglądało to tak, że obejrzałem samochód, przemyślałem decyzję i wróciłem po niego, kupiłem go. W dniu, kiedy przyjechałem do domu, to był już późny wieczór, 500 metrów od domu zapaliła się lampa Aladyna. Co to znaczy? No było mało oleju. Dlaczego było mało oleju? Była uszkodzona uszczelka na wężu doprowadzającym olej do turbiny.
No więc zadzwoniłem do miłego pana, od którego kupiłem samochód. On oczywiście powiedział, nie ma problemu, jeśli coś takiego się zdarzyło, przyjechał z lawetą, zabrał samochód, naprawił i odstawił z powrotem. Ja byłem szczęśliwy, nie spotkałem się jeszcze nigdy z taką reakcją, że sprzedający naprawia samochód, więc mówię ok, naprawione, jeździmy dalej. Nie trzeba było długo czekać na kolejną niespodziankę. Jak na razie obyło się bez wydatków. 4 tygodnie później, Wszystkich Świętych, auto zaczęło tracić moc, wydawać dziwne dźwięki, okazało się, że pada turbina. Więc po raz kolejny zadzwoniłem do pana, powiedziałem, szanowny panie, gwiżdżę turbo, prawdopodobnie poprzednia naprawa była źle zrobiona, nadal coś jest nie tak. Powiedział, ok, turbina była regenerowana, mam na to papiery, zresztą pan ma też kopię w dokumentach, proszę przyjechać samochodem, jeśli jest na chodzie. Ja rozkręcę samochód, dodam do swojego mechanika, on to rozkręci, zareklamujemy turbinę. Tak zrobiłem. Wsiadłem w samochód, była to sobota, pojechaliśmy z ojcem odstawić Megankę. W połowie drogi niestety wybraliśmy papieża. Silnik się rozbiegał, poszedł biały dym, ledwo udało mi się ten samochód zgasić. Zadzwoniłem, że niestety nie dojedziemy. Facet przyjechał i scholował nas do siebie. No i kolejne kilka dni, cały tydzień praktycznie byłem bez samochodu, który kupiłem. Ale okej, turbina była znowu zrobiona. To była druga regeneracja tej turbiny, ponieważ ja kupiłem auto już z turbiną po regeneracji. Dostałem oczywiście kwity, że turbina jest nadal na gwarancji. No i jeździłem dalej. Dostałem tylko od sprzedającego polecenie, żeby wymienić przewód, który doprowadza olej do turbiny, dlatego że jest lekko przygnieciony, gdyby się okazało, że jest pęknięty, żeby nie było wycieku. Więc tak zrobiłem, przewód kosztował około 450 zł plus 50 zł montaż. Był to oryginalny przewód, więc mówię ok, będzie to jeden wydatek, ale auto będzie służyć. Tu już jest wszystko porobione, tu nie ma się co popsuć. No więc zabrałem samochód do domu, pojeździłem troszkę, byłem szczęśliwy, bo to było pierwsze takie bardziej luksusowe auto po tych, którymi jeździłem wcześniej, więc uznałem, że już wszystko jest ok. Na kolejną usterkę nie trzeba było długo czekać. Pewnie teraz zastanawiacie się, co to znaczy długo. Długo to znaczy prawie rok, dlatego że w marcu 2014 roku posypał się dwumas. Każdy normalny człowiek w takiej sytuacji powiedziałby, nie chcę tego samochodu znać, naprawiłby go pobieżnie i sprzedał. Więc nie jestem normalny. Naprawiłem ten samochód, chociaż początkowo mechanik stwierdził, że to nie jest dwumasa, że to jest coś innego, prawdopodobnie jest to półoś. Stwierdził, że na półosi są takie ząbki, które się wycierają i później te ząbki przeskakują i to jest prawdopodobnie ta usterka, więc postanowiłem mu zawierzyć, wymieniłem półoś. W zasadzie zleciłem mechanikowi wymianę półosi i okazało się, że dalej to samo, czyli trzęsie. Trzęsło budą jak trzęsło, więc z uwagi na to, że już się wykosztowałem, półośka regenerowana kosztowała jakieś niecałe 500 zł, Musiałem szukać taniego rozwiązania. Kupiłem za 200 zł używaną dwumasę na szrocie. Wyglądała obiecująco i okazało się, że faktycznie była w dobrej kondycji i dość długo mi posłużyła. Ale tak naprawdę po wymianie dwumasy ja już byłem przeszczęśliwy, bo miałem za sobą turbinę. Najgorsze, co mogło mnie spotkać. Miałem za sobą dwumasę. Kolejne najgorsze, co mogło mnie spotkać. Więc posiadacz 1.9 DCI, który wymienił najdroższe elementy w samochodzie, co może pomyśleć? No, tu już nie ma się co popsuć, tak? <laughs> No i oczywiście mogłoby tak być, gdyby nie fakt, że wybraliśmy się na majówkę. Gdybym po wymianie dwumasy sprzedał samochód, faktycznie już więcej nic by się w nim nie popsuło, a tak podczas powrotu z majówki na trasie między Wrocławiem a Wieruszowem na S8, praktycznie na samym ślimaku silnik stanął dęba. Zatrzymał się kompletnie, nie można było samochodu odpalić, obróciła się panewka. Serdeczny przyjaciel Tomek, którego z tego miejsca pozdrawiam, wjechał na tą eskę na poprzednim wjeździe, przejechał cały odcinek i scholował nas po tym ślimaku. To było jakieś może 500 metrów. Gdyby nie on, nie wiem, co bym zrobił, nie miałem pojęcia, czy wzywać pomoc drogową, czy ktokolwiek w ogóle w takie miejsce przyjeżdża, ale dzięki niemu udało nam się z tego wykaraskać. Następnego dnia lawetą pojechaliśmy po ten samochód, który został u niego. Odprowadziliśmy go do mechanika. Mechanik stwierdził, że wał nie nadaje się do regeneracji, jest tak starty, że nawet gdyby został zregenerowany, to mógłby być problem z dobraniem panewek, które nie będą pukały. Więc padła decyzja, że szukamy silnika. Silnik się znalazł, na początku blisko. Po zamontowaniu okazało się, że odpala. Mechanik stwierdził, sprzedaj to jak najszybciej, póki jeździ. Ja stwierdziłem, nie. Już tyle rzeczy naprawiłem, nie sprzedam tego samochodu, ale silnik, który był zamontowany, nie nadawał się do niczego, więc wyjechał z powrotem, wjechał inny, wjechał słupek od Meganki albo dwójki po lifcie, albo trójki, nie jestem w stanie Wam tego dokładnie powiedzieć. W każdym bądź razie miał przebieg około 70 paru tysięcy. To był słupek od 1.9 DCI 130-konnej. Pasował praktycznie bez żadnych przeróbek, więc został włożony, działa do tej pory, odpukać, nic się z nim kompletnie nie dzieje. <laughs> Oby jak najdłużej. I tak naprawdę od tamtego momentu w silniku większych napraw nie było. Ale żeby nie było, że samochód jest skarbonką tylko z tego względu, że się psuje. No nie. Miałem fanaberię, kupiłem sobie też 18-calowe felgi Real Nogaro, kupiłem sobie fajne radio, kupiłem sobie głośnik do bagażnika, wzmacniacz, zrobiłem sobie zabudowę.
Założyłem sobie LEDy w zderzaki, tak, wiem, niektórzy powiedzą, że to wiocha. Znalazłem bardzo fajny, drogi zestaw LEDów, które montuje się zamiast halogenów. I całe szczęście, że po pół roku się zepsuły, bo gdy dziś oglądam te zdjęcia, jak to wyglądało, troszkę mi za mnie wstyd, więc tutaj mam nadzieję, że ta modyfikacja będzie mi wybaczona przez niektórych. Każdy normalny człowiek po wymianie alternatora w tym samochodzie sprzedałby go. Ja byłem inny, ja postanowiłem, że dalej będę nim jeździł. Następstwem tego była awaria właśnie gwintu. Co się stało? Te dolne mocowania pękły. Będziecie mogli zobaczyć na przebitkach, jak zostały te elementy odtworzone, a jak wyglądały po pęknięciu. Chodzi o to, że one były złej jakości. One były z dwóch elementów, skręcone, zespawane, zamiast wykonać je z jednego metalowego elementu, zamiast je utoczyć, producent postanowił zaoszczędzić. Takie elementy zostały dorobione później przez zaprzyjaźnionego speca od takich rzeczy i jeżdżą do dziś, więc mam nadzieję, że tą usterkę mam już za sobą. Po powrocie do domu, żeby ochłonąć od tych wszystkich awarii, po wymianie opony postanowiłem, że zrobię coś dla siebie, dla relaksu. Wypolerowałem sobie lampy, bo były już strasznie wypłowiałe. Wymieniłem listewkę, która też już zaczynała się odklejać. Zresztą to była któraś z rzędu wymiana tej listewki. Chodzi oczywiście o osłonę słupka A, które odklejają się na potęgę. Ja wymieniłem ich chyba z 5, jeszcze szóstą mam w zapasie. Po polerce lamp stwierdziłem, ok, samochód już wygląda lepiej, już w zasadzie wszystko ma ponaprawiane. Co tu ma się zepsuć? No chyba nic. No i faktycznie, w aucie nie psuło się nic. Przyszedł termin wymiany rozrządu. A tak jak postanowiłem wcześniej, razem z rozrządem wymienię dwumasę, która była kupiona, tak jak mówiłem, za 200 zł. Więc wymieniłem dwumasę, wymieniłem rozrząd, wymieniłem płyn chłodniczy, płyn hamulcowy, olej w silniku, olej w skrzyni. Pełen serwis, auto musi chodzić bezawaryjnie. W tym samochodzie już nic nie może się zepsuć. No i myliłem się. Myliłem się, bo po 2 tygodniach wjechaliśmy na S8 z Sieradza do Pabianic. Na najbliższym zjeździe musiałem z tej S8 zjechać. Dlaczego? Dlatego, że silnik zaczął się gotować, nie było płynu chłodniczego. Co się wydarzyło? Ano wydarzyło się najlepsze, co mogło mi się przydarzyć przy tym samochodzie. Ustąpił objaw smrodu w kabinie. Tak jak mówiłem, zapach octu zniknął. Dlaczego? Dlatego, że przestał kapać płyn chłodniczy na układ wydechowy. Gdzieś musiała być nieszczelność, sparciał wąż i czasami zdarzało się, że kapało. Nie był to na tyle duży ubytek, żeby był zauważalny w zbiorniku.
Gdyby nie wąż, który po prostu w pewnym momencie pękł, ja bym z tym smrodem jeździł do dzisiaj. On się pojawiał rzadko, ale był na tyle intensywny, że ciężko było go znieść. Dlatego po każdej takiej sytuacji, gdzie pojawiał się zapach, ja jechałem na stację obsługi klimatyzacji, poprosiłem za każdym razem o odgrzybienie, ozonowanie, co się tylko da, żeby się tego wyzbyć. No i pomagało na krótką metę, bo jak tylko pojawiała się znowu gorąca temperatura i znowu z tego węża 2-3 kropelki kapnęły, ten smród był nie do zniesienia. Ale na szczęście mam to już za sobą. Więc skoro w 2018 był zrobiony pełen serwis w samochodzie i wszystko było zrobione na Cito, rodziła nam się córka, kupiłem kombi, a cabrio poszło w odstawkę. I od tamtego momentu faktycznie samochód zrobił niecałe 2000 km przez 2 lata, więc myślę, że faktycznie auto było mało używane i nie miało prawa się w nim nic psuć. Pomimo tego popsuło się. Co się popsuło? Może to nie była taka typowa awaria, bo pojawiła się delikatna korozja na tylnym nadkolu. Przy okazji postanowiłem, że auto dostanie troszeczkę nowego ducha, troszeczkę zostanie odświeżone. Z żoną, obecną żoną, z narzeczoną postanowiliśmy, że pojedziemy samochodem do ślubu. No i tak się stało. Samochód został do ślubu przygotowany, został pomalowany przedni zderzak, który został zarysowany, tylny błotnik, na którym wychodziła korozja, drugi tylny błotnik, który miał delikatnie podgięty rant, przez co odpadała farba. Zostały pomalowane ponownie progi, z których zaczął lakier odpadać z tego względu, że były narażone na odbijanie się kamieni spod zbyt szerokich kół w samochodzie. Auto wyglądało pięknie. W dniu ślubu samochód mnie nie zawiódł. Za to zawiódł mnie kilka dni przed ślubem. W momencie, kiedy odebrałem auto od lakiernika, czyli tydzień przed weselem, zdechła klima. Jak narzeczona to usłyszała, była wściekła i wcale jej się nie dziwię. Ja byłem jeszcze bardziej wściekły, chociaż nie dawałem po sobie poznać. Ona stwierdziła, że to musi być naprawione. Mechanik, który podjął się naprawy, troszeczkę z tą naprawą zwlekał. Później okazało się, że do wymiany jest kompresor, którego on nie jest w stanie w tak szybkim tempie naprawić, więc narzeczona powiedziała: znajdź, bo wiedz gdzie ja pojadę. Ja byłem wtedy zapracowany, też nie miałem zbyt dużo czasu. Podziwiam moją kobietę za determinację, ponieważ wzięła dziecko w samochód, pojechała na szrot, odebrała część, która była nam potrzebna, przywiozła do mechanika, mechanik na prędce auto naprawił, następnego dnia, to był już piątek, ja od tego mechanika odebrałem samochód, pojechałem nabić klimę, umyłem samochód, zostawiłem u teściów i pojechałem do pracy.
Następnego dnia samochód właśnie nas nie zawiódł. W pełnym komforcie pojechaliśmy z żoną do ślubu i z tego jestem dumny. Z mojej kobiety, która nie zawiodła, i z samochodu, który przynajmniej w najważniejszym dla nas dniu nie zawiódł. Za to zawiódł kilka tygodni po tym, jak ten ślub wzięliśmy. Tuż przed ślubem była wymieniana linka tylnej szyby. No i oczywiście 3 tygodnie, 4 tygodnie po ślubie ta linka znów strzeliła, a nie konkretnie linka, a w zasadzie plastik, w którym pracuje ta linka. Niestety zamiennik był zbyt kiepskiej jakości i po prostu pękł. Dlatego w tym momencie też jest wymieniony mechanizm z przedniej szyby, mechanizm z tylnej szyby, bo też zaczęły szwankować, zaczął przeskakiwać. I to jest kolejna awaria typowa dla Meganek w cabrio, że te mechanizmy nie są trwałe, a najgorsze w tym wszystkim jest to, że często zamienniki są złej jakości. Bo gdybyśmy kupili oryginalny zestaw, który raz, że jest ciężki do zdobycia, dwa jest drogi, ten problem raczej by tak szybko się ponownie nie pojawił. Gdybyście mnie dzisiaj zapytali, czy ten samochód jest idealny, ja bym powiedział, że nie. On nie był idealny nigdy i nigdy idealny nie będzie. W tym samochodzie jest nadal mnóstwo rzeczy do wymiany. Są do wymiany rączki plastikowe do otwierania drzwi, chociaż już zostały zamówione i front został zamontowany. Chcę zobaczyć, jak się to będzie spisywało, bo jest to zamiennik. Do zamontowania jest też rączka od podnoszenia fotela kierowcy. Do naprawy jest w ogóle cały fotel kierowcy, który jest mocno poprzecierany. Jest pęknięta skóra tutaj na dole, wytarta na oparciu i pęknięte siedzisko. Do wymiany jest element plastikowy, który widzicie tutaj z tyłu, po drugiej stronie. Z uwagi na to, że po zamontowaniu fotelika, fotelik dla dziecka nie mieścił się w tym samochodzie, więc ten plastik po prostu poddał się i pękł. A żeby go wymienić, trzeba kupić inną kanapę, wymontować go, wymontować tą kanapę i go przełożyć. Więc to jest masa pracy, a z uwagi na to, że czasami jeździmy tutaj z dzieckiem, szkoda naprawiać coś, co za chwilę znów pęknie. Co jeszcze w samochodzie jest do zrobienia? Na dzień dzisiejszy mam nadzieję, że nic. Poza takimi detalami, które są moją fanaberią, czyli tył. Z uwagi na to, że z przodu jest zderzak od RS-a, z tyłu jest fabryczny, tylko z pomalowanymi plastikami, pasowałoby coś jeszcze zrobić. Więc zdecydowałem się, że zamontuję tą dokładkę z Meganki dwójki GT i dodatkowo wlecą dwie końcówki wydechowe 10 cm od Ultera. Mam nadzieję, że uda mi się to jeszcze zrealizować w tym roku. Jeśli ta cała sytuacja się wyprostuje i mechanicy też będą mieli więcej czasu.
Zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału i włączenia powiadomień o nowościach natychmiast po publikacji. Co więcej, powiadomię Cię nawet przed publikacją, bo na moim Facebooku i Instagramie zdradzam, co na kanale będzie dopiero za jakiś czas. Linki znajdziesz w opisie.
Jak widzicie, nie jest to recenzja Meganki dwójki, jest to historia Meganki dwójki, konkretnego egzemplarza Meganki z konkretnym silnikiem, z konkretną historią, tak? Jeśli ktoś by mnie dzisiaj zapytał, czy drugi raz bym kupił taki samochód, tak, kupiłbym. Zupełnie inaczej podszedłbym do sprawy. Na pewno sprawdziłbym rzetelniej jego historię, czy został serwisowany poprawnie, bo to, że był serwisowany regularnie, nie znaczy, że to było robione dobrze, dlatego że jeśli ktoś, tak jak mówiłem, stosował się do zaleceń producenta i wymieniał olej co 30 tysięcy, to ten silnik nie miał prawa przeżyć więcej niż 200 tysięcy, a jeśli ktoś wymieniał olej raz w roku, ale robił małe przebiegi, zdarzają się takie samochody, no to ten silnik może przejechać nawet i pół miliona bez awarii, tak? Mógłbym tutaj przytoczyć historię Laguny dwójki z dużo większym przebiegiem niż mojej Meganki, którą jeździ moja mama, i w tym samochodzie kompletnie się nic nie dzieje. Dlaczego? Dlatego, że tam samochód robił małe przebiegi, miał często wymieniany olej, bo raz w roku, więc zupełnie inaczej był eksploatowany. Jeśli ktoś by mnie zapytał, jak mi się samochodem jeździ, czy polecę Megankę dwójkę jako seryjną, ciężko mi w tym momencie stwierdzić, dlatego że jeśli chodzi o cabrio, dawno nie jeździłem seryjnym cabrio. Jeśli chodzi ogólnie o Megankę dwójkę, bardzo dobrze mi się jeździ zarówno Meganką na gwincie, zarówno Meganką na seryjnym zawieszeniu w wersji kombi, więc Meganka jest wdzięcznym samochodem. Jeśli będziecie o nią dbać, odwdzięczy Wam się bezawaryjnością. Jeśli będziecie katować ten samochód, jeśli będziecie rzadko wymieniać olej, jeśli będziecie używać kiepskiej jakości zamienników, czy ogólnie kiepskiej jakości chemii, to oczywiście, że samochód będzie się psuł, to jest nieuniknione. Więc mam nadzieję, że wyczerpałem cały ten temat. Jeśli ktoś by chciał dowiedzieć się więcej o Megance dwójce, już na kanale Zachara jest jeden materiał, więc możecie sobie obejrzeć recenzję samochodu, a nie historię kolejnego egzemplarza. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Pozdrawiam Was serdecznie z tego miejsca. Pozdrawiam Cię, Zachar. Szkoda, że nie mieliśmy okazji się spotkać, ale z uwagi na obecną sytuację było to oczywiste. Więc mam nadzieję, że będzie kiedyś okazja, żeby to nadrobić. Może z jakimś innym samochodem. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej!